Do siódmego lipca w Galerii M O K przy ulicy Grunwaldzkiej można podziwiać obrazy Natalii Jankowskiej-Urant. O niezwykłości tych prac rozmawiałam z ich autorką.
Do siódmego lipca w Galerii Mysłowickiego Ośrodka Kultury przy ulicy Grunwaldzkiej można podziwiać pracę malarki pani Natalii Jankowskiej-Urant. Witam serdecznie w naszym studiu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Pani Natalio, Pani prace są niezwykłe w tym wymiarze, że nie stosuje Pani tylko tradycyjnych farb, ale wykorzystuje Pani także kawę i herbatę. Jak narodził się pomysł wykorzystania właśnie takich składników, by tworzyć sztukę?
Mm. Należę do Stowarzyszenia Twórców Kultury w Jaworznie. Tam mieliśmy zajęcia z, z paniami z A S P, z krakowskiego A S P. I po prostu panie kiedyś zrobiły wykład i powiedziały, że kiedyś nie było farb, prawda, gotowych. Trzeba było stosować składniki naturalne. W zasadzie można wszystkim malować. I tak po prostu raz powiedziały, właśnie hasło padło, że można nawet kawą, herbatą, jeszcze wywarem z cebuli, sokiem z buraków. I to mnie tak właśnie zainspirowało i postanowiłam właśnie spróbować malować kawą. Później moje prace dostrzegł też pan Jacek Gąsior, który jest moim mistrzem, prowadzi mnie cały czas. I po prostu zaczęliśmy oboje myśleć nad udoskonaleniem tej techniki i po prostu cały czas po prostu maluję i cały czas coś nowego wprowadzam. I tak po prostu zrodził się pomysł.
Mhm. Właśnie jak wygląda wykorzystanie tej kawy? Czy musi Pani przygotować specjalny wywar? Jak, jaki to jest ewentualnie wywar? Jak wygląda sama sztuka malowania kawą?
Do malowania kaw, kawą wykorzystuję kawę rozpuszczalną, tyle mogę to mm, powiedzieć. Ja już stosuję różne odcienie kawy. Tutaj po prostu są to, mogę tylko tyle powiedzieć, że są na pewno to składniki naturalne, są różnej gęstości te kawy. Ja używam do malowania też właśnie to, co też jest coś innego właśnie, szpachli i pędzla. Także tutaj też jest coś takiego nowego i też po prostu zabezpieczam te obrazy przed płowieniem, bo wiadomo, że to jest środek naturalny, więc po prostu też to jest mój pomysł, mój patent, że można tak powiedzieć, że po prostu te obrazy są zabezpieczone, żeby po prostu nie płowiały.
Mhm. A poza samą techniką, e, jakie obrazy Pani tworzy? Co one przedstawiają e, i właśnie w jakim celu taką kawę, herbatę można najlepiej wykorzystać, żeby co pokazać?
To znaczy ja jestem z wykształcenia biologiem, generalnie bardzo lubię przyrodę i te obrazy ukazują właśnie połączenie przyrody, ale też troszeczkę pod innym kątem, troszeczkę abstrakcyjnym. Ja muszę powiedzieć, że po prostu to, co artyście w duszy gra i to, co w danym momencie ma pomysł jakiś, coś go zainspiruje, czy na przykład na coś patrzy, na jakieś konary drzew, jakieś ciekawe skały, to jest dla mnie inspiracją, ja to po prostu przelewam na papier.
Kawa jest zupełnie inaczej, znaczy jeżeli chodzi o obrazy malowane kawą, są zupełnie inne, bo one są bardziej takie może, ja to nazywam takie bardziej właśnie szarpane, dużo jest właśnie abstrakcji w tych obrazach. Natomiast jeżeli chodzi o obrazy malowane herbatą, to generalnie są to pejzaże, są to ciepłe pejzaże, bo to są też różne odcienie herbaty, także to jest troszeczkę już in, inaczej.
Mhm. E, jak długo powstawała ta część obrazów, którą możemy oglądać u nas w Mysłowicach, w Mysłowickim Ośrodku Kultury?
Ta wystawa, która jest w Ośrodku Kultury, powstawała, można tak powiedzieć, przez no, dobre trzy lata. Z tym, że oczywiście zapraszam na swoją stronę internetową, bo nie, nie było możliwości, żeby wszystkich obrazów powiesić, prawda? Ale jest ich coraz więcej, także, że tak powiem, wszystko, <laughs> ilość tych obrazów jest coraz po prostu większa.
Czy spotkała się Pani też z osobami, które wykorzystują takie inne tworzywa, inne barwniki do powstawania obrazów? Czy rozmawiała Pani z takimi osobami, czy wymieniała się Pani doświadczeniami?
Nie, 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 nie. I muszę powiedzieć, że po prostu to, co ja robię, jest zupełnie coś innego. Nie spotkałam się akurat w ten sposób, żeby ktoś malował. Generalnie też jeszcze mam kilka pomysłów. Po prostu chciałabym spróbować właśnie... Natura tworzy naturę, o, tak mogę powiedzieć.
Mhm. Już tak na zakończenie zapytam, czy planuje Pani kolejną wystawę w Mysłowicach i czy też ona właśnie będzie nietypowa?
Myślę, że tak. Myślę, że z, z biegiem czasu będzie, będzie wystawa i myślę, że jeszcze będzie poszerzona o jeszcze jakieś inne nowości.
Mhm. To już tak na zakończenie zachęcamy Panią do zaproszenia na wystawę naszych mysłowiczan, żeby mogli zobaczyć Pani obrazy.
Tak, zapraszam bardzo wszystkich serdecznie. Ja myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie i mm, najlepiej sobie podejdzie sam i po prostu poogląda sobie. Także serdecznie wszystkich Państwa zapraszam.
Dziękuję Pani bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.